Czy ktoś może mi wytłumaczyć, co to znaczy być psychotycznym? Być psychotycznym to jest takie sformułowanie, którego używają psychiatrzy wtedy, kiedy chcą jakby powiedzieć, że ktoś ma zmienione myślenie, czyli że jakby nasze postrzeganie rzeczywistości i myślenie takiej osoby jest zmienione. Tutaj się pojawiają omamy, urojenia, to zachowanie osoby, która jest psychotyczna, jest podporządkowane tym zachowaniom. Dlaczego nikt nie mówi o tym, że depresja może pogarszać pamięć? Rzeczywiście jest tak, że depresja może pogarszać pamięć. O tym mówi się od niedawna coraz więcej. Jeżeli chodzi o leczenie przeciwdepresyjne, to ono najpierw poprawia tutaj nastrój, napęd, natomiast rzeczywiście te zaburzenia pamięci utrzymują się dosyć długo i one są dla pacjentów takie dosyć dotkliwe. Trzeba się uzbroić w cierpliwość przy depresji, bo dopiero po jakichś 10-12 tygodniach od włączenia leczenia ta pamięć zaczyna gdzieś tam powoli się poprawiać. Czy choroby psychiczne są genetyczne? Choroby psychiczne nie są genetyczne w rozumieniu takim jak na przykład choroba Huntingtona czy mukowiscydoza. Natomiast rzeczywiście jest tak, że jest pewna taka skłonność genetyczna taka predyspozycja genetyczna do zachorowań, czyli w rodzinach, w których są choroby, zaburzenia psychiczne, jest większa szansa, że ktoś będzie chory. Natomiast nie jest to tak, że na przykład dziecko rodziców chorych czy z jakimiś zaburzeniami na pewno będzie chore. Czy jest test, który sprawdzi, czy jestem psychopatą? Nie ma takiego jednego testu. Mamy oczywiście takie testy w kierunku zaburzeń osobowości. Tutaj rzeczywiście ta osobowość taka psychopatyczna, dyssocjalna może wyjść, natomiast żeby stwierdzić, że ktoś jest psychopatą, to sam test to jest za mało. Musimy tutaj mieć jeszcze wywiad, musimy mieć więcej informacji trochę na temat właśnie tego zachowania tej osoby, wywiadu z tego, jak ona w życiu funkcjonuje, więc na pewno na podstawie jednego testu nie możemy czegoś takiego stwierdzić. ADHD to przekleństwo milionów ludzi. Dlaczego nie jest leczone na NFZ? Większość ludzi nie wiedziała, z czym się zmaga. Dopiero od kilku lat się o tym mówi. To jest prawda. To jest temat, który rzeczywiście dopiero w Polsce rusza, dopiero od kilku lat o tym mówimy. Jak najbardziej powinna to być metoda, jak najbardziej powinna być możliwość leczenia w poradniach NFZ-u. Jeżeli chodzi o leki na ADHD, to one są refundowane, natomiast dla dzieci, tak? Czyli od 6 roku życia do 18 roku życia. Dla dorosłych niestety nie, ale są o to starania i mam nadzieję, że NFZ za jakiś czas rzeczywiście dorosłym z ADHD też te leki refunduje. Nie diagnozujmy sobie depresji ani innych zaburzeń na podstawie testów z internetu.
Testy z internetu mogą być pomocne na początku, tak? Żeby zwrócić uwagę na jakiś problem, żeby zobaczyć, że rzeczywiście coś się dzieje, natomiast rzeczywiście to jest prawda, nie diagnozujmy, jakby zostawmy diagnozę lekarzowi. Jeżeli mamy takie podejrzenie, czy test z internetu, czy po prostu z innych powodów, jakby z powodu naszych objawów mamy podejrzenie, że gdzieś tam rozwija się depresja, to po prostu zgłośmy się do specjalisty albo do lekarza rodzinnego. Pacjenci boją się, że staną się innymi ludźmi i słusznie, przytyłam 6 kilo po lekach. To jest niestety prawda, że po wielu lekach psychiatrycznych rzeczywiście jako taki objaw uboczny występuje przyrost masy ciała. Natomiast tych leków jest całkiem dużo i rzeczywiście można to zgłosić lekarzowi, można poszukać innego rozwiązania, innego leku bądź innej metody leczenia depresji, żeby gdzieś tam tą wagę, masę ciała tutaj znormalizować. Pani doktor, nie ma Pani pojęcia, jak ciężki jest zespół odstawienny po latach brania antydepresantów. Od miesięcy próbuję powoli schodzić z dawki i jest to koszmar, fizycznie i psychicznie. To prawda, że rzeczywiście do niedawna uważano, że te objawy odstawienne po antydepresantach utrzymują się około tygodnia, dwóch. Teraz wiemy, że może to być nawet miesiąc, może to być dłużej. Jeżeli te objawy są dotkliwe, jeżeli się utrzymują długo, to też należy się zgłosić do swojego psychiatry, poinformować go o tym. Są leki, które mogą nam złagodzić te objawy i też wtedy należy się zastanowić, czy rzeczywiście jest tak, że są to objawy odstawienne, czy po prostu są to objawy nawracającej depresji, albo czy nie jest tak, że są to objawy jakiegoś innego zaburzenia. Na pewno wymaga to konsultacji z lekarzem prowadzącym. Psychotropy zmieniają osobowość. To już nigdy nie jest ta sama osoba, co przed chorobą. I często trzeba je brać do końca życia, bo nawroty są gorsze. To jest prawda, że nawroty jakby chorób, zwłaszcza chorób psychotycznych, są gorsze. Tak? Każda następna psychoza jest jakby takim, można powiedzieć, pożarem dla mózgu i rzeczywiście jest gorsza, dlatego tak ważne jest branie leków, żeby zapobiec kolejnym psychozom. Psychotropy nie zmieniają osobowości. To jest jeden z najczęstszych mitów i nie jest to prawdą. Żaden lek nie zmienia naszej osobowości.